Dzień dobry! Dzisiaj przepis na przepyszną zapiekankę warzywną, niskokaloryczną i zdrową. No to zaczynamy! Jedną średniej wielkości marchewkę ścieramy na tarce o dużych oczkach. Można to zrobić ręcznie lub za pomocą robota. Następnie 3 ziemniaki również ścieramy na tarce o dużych oczkach. Przesypujemy do miski. I kolej na pozostałe warzywa. Cebulę kroimy w ćwierć plasterki. Do zapiekanki można dodatkowo wykorzystać dowolne warzywa, jakie mamy w lodówce. Następnie papryka. Paprykę pozbawiamy gniazda nasiennego oraz pestek. I kroimy w grubą kostkę. Cebulę i paprykę przesypujemy do miski. Warzywa mieszamy. A teraz cukinia. Odcinamy twarde końcówki. I cukinię kroimy w grubą kostkę. Jeśli naczynie do zapiekania jest duże, można pokroić dwie cukinie. I pokrojoną cukinię dodajemy do pozostałych warzyw. Warzywa posypujemy ulubionymi ziołami. Mogą to być na przykład zioła greckie, prowansalskie, toskańskie lub na przykład przyprawa do gyrosa. Takie jak lubimy. Za każdym razem przyprawa może być inna. Wsypujemy sól, Posypujemy świeżo mielonym pieprzem do smaku. Całość dokładnie mieszamy. I miskę na chwilę odstawiamy. Następnie przygotowujemy zalewę, która wszystko połączy. Do miski wbijamy 4 jajka. Wsypujemy około pół łyżeczki soli, można dodać trochę więcej. Wsypujemy świeżo mielony pieprz do smaku. Dodajemy 1 łyżeczkę papryki słodkiej, około łyżki ulubionych ziół, takich jakie były dodane do warzyw. Następnie dodajemy musztardę, która doskonale podkręci smak zalewy, około 1 łyżki. W moim przypadku jest to musztarda grillowa. Następnie wlewamy około pół szklanki mleka. Przeciskamy przez praskę 2 duże ząbki czosnku lub 4 małe. I zalewę dokładnie mieszamy do połączenia składników. I możemy już składać zapiekankę. Warzywa przekładamy do naczynia, w którym będziemy zapiekać. Całość dociskamy łyżką. Zalewę jeszcze chwilę mieszamy przed wylaniem. I wylewamy na warzywa, starając się to zrobić równomiernie. Ponownie lekko dociskamy. I na wierzchu zapiekanki układamy plastry mozzarelli. Tak przygotowaną zapiekankę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i pieczemy około 45-50 minut. W tym czasie przygotowujemy pyszny sos keczupowy. Do miseczki kładziemy 2 kopiaste łyżki śmietany lub jogurtu greckiego. Dodajemy około 1 łyżeczki musztardy grillowej i pikantny ketchup, około 1/3 szklanki.
Wszystko razem dokładnie mieszamy. I sos jest gotowy. Sosu można oczywiście przygotować więcej, według potrzeby. Zapiekankę wyjmujemy z piekarnika i bardzo smaczna zapiekanka warzywna jest gotowa. Można jeszcze posypać ulubioną zieleniną. Podajemy z sosem keczupowym lub czosnkowym. Polecam i życzę smacznego. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału.